Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Będzie to pierwszy filmik serii Dorastające Króliki, czyli serii, w której będę chciał Wam pokazać wszystkie młode króliki z mojej hodowli. Jak się zmieniają z wiekiem, jak dorastają. Tutaj mam pierwsze króliki po tej samicy. Samica została zakupiona na targu. Była ona zakocona, więc był to taki trochę zakup w ciemno, ponieważ nie widziałem samca, do którego była dopuszczana. Królików okociła 9, 2 pod życiem innej samicy, zostało 7, no i wszystkie wychowała. Zaraz wam wyjmę jednego królika, zobaczcie, jak wygląda. Są bardzo dzikie po tej samiczce. Taki młody. Za 2 dni skończą 5 tygodni. No póki co sobie rosną fajnie. Zawsze mi się podobały też takie trochę siwe króliki. Więc no zakupiłem sobie tą samiczkę. Póki co dobrze się chowają, nic im nie dolega. Tak jak mówiłem, są dzikie trochę, a to bo ich mama też jest taka dzika. A to mnie specjalnie nie przeszkadza. Ważne, żeby się króliki chowały, były zdrowe, nie chorowały. Wyjmę jeszcze jakiegoś innego młodego, zobaczcie sobie. Tego wsadzimy. O, tu są wszystkie króle. Może tego z tą strzałką. O, tu jest też ciekawy króliczek. No, co mogę o nich powiedzieć? No one zostają u mnie oczywiście. Zobaczę jeszcze, co z nimi zrobię. Pewnie część sprzedam. Część zostanie na mięso. Króliki oczywiście nie są jeszcze szczepione, bo są za młode. W klatce mają posprzątane. No i obyś tak odchowałem wszystkie. Teraz jest to jej pierwszy wykot oczywiście. Nawet fajnie się spisała. Teraz powiem coś o drugiej samicy. No jest <clears throat> kolejne króliki młode, zresztą ostatnie. Jeszcze latarkę może wezmę. Królików okociła 10, z czego 2, 3 dokładnie, były poza gniazdem, no i przemarzły. Zostało 7, no ale dwie sztuki padły, jedną wywlekła, no i zostały 4 sztuki. Wyjmę wam teraz jednego. Młode są po srokaczu. Zresztą jeden tu wyszedł taki fajny srokacz. Znaczy jak srokacz? Oczywiście widać, ktoś, kto się zna na srokaczach, zobaczy, że to nie jest srokacz, bo ma chociażby pysk bardzo gruby.
Tak, poza tym bardzo fajny, młody. Mam nadzieję, że się odchowają już te 4 sztuki. Wyjmę jeszcze jakiegoś jednego albo dwa. Młode mają dziś dokładnie 3 tygodnie. Mam nadzieję, że będą się chować dobrze. Zresztą tą samicę, jak widzicie, bardzo dobrze wygląda. Jakoś nie schudła specjalnie. A nawet wręcz przeciwnie, jest bardzo dobrze się trzyma. No i myślę, że za jakieś 3 tygodnie, jak młode skończą 6 tygodni, to puszczę ją ponownie. Nie jest jakoś wymęczona po tym miocie. Nie ma sensu jej dłużej trzymać, że tak powiem. Potem są problemy. Wiem, że są problemy często z zakoceniem samicy, bo się zapasie. Nawet wiem, że pomimo nawet tego, że stosowania dobrej diety, często zdarza się tak, że właśnie samice się zapasą i ciężko jest zakocić. Co ciekawe, jak hodowałem jeszcze wcześniej mieszańce, to w ogóle nie wiedziałem, co to znaczy, że samica jest zapasiona, ponieważ nigdy nie miałem takiego problemu. Samice dostawałem, czasem też dostaję pszenicy takich niby tuczących ziaren, ale nie było żadnych problemów z tym zapasieniem. No a teraz jak zacząłem hodować te czterorasowe króliki, to zauważyłem, że to jest częsty problem. No i bardzo tego się wystrzegam, jak tylko mogę. Bo są z tym potem naprawdę duże problemy. Co mogę wam więcej powiedzieć? Tą samicę może jeszcze wyjmę. Ona jest też bardzo szalona, ale jest ogromna. Jak widzicie, waży, jak ją ważyłem chyba 2 tygodnie temu, ważyła 6 kg. Świeżo tak po wykocie, można powiedzieć. No, jeszcze ją zostawię. Jako matka no raczej się nie spisała za dobrze. Młody pamiętam, że też nie był jakoś super karmiony. Ale jeszcze ją dopuszczę, bo ma ładną budowę. I myślę, że w kolejnych wykotach postaram się zostawiać jej mniej młodych. Może lepiej je odchowa. Bo tak jak mówię, ma bardzo ładną budowę i warto było zostawić sobie na przykład jakiegoś samca czy samiczkę po niej do hodowli. Bo jeszcze nie pamiętam, że miał taką samicę. Jest bardzo szeroka. Głowę ma bardzo grubą, fajną, łapę też ma bardzo potężną. O, teraz jej nie pokażę. Cóż mogę powiedzieć? Myślę, że w dzisiejszym filmiku to by było na wszystko. To było wszystko.
Czekam jeszcze na te wykoty tych samic nowozelandzkich. Za 2 tygodnie mają się wykocić. Na pewno Wam pokażę filmik z wykotów. No i cóż, na dzisiaj to chyba wszystko. Dzięki za uwagę. Cześć.